Patrzcie, królik jakiś smutny. Hej, hej, co się stało? Czuję, czuję, że wszystkiego mi się odechciało.
Hej, czyściochy, chodźcie szybko, mam dla nas wyzwanie. Urządzimy dla królika taniec wywijaniec. Tak! Hej króliku, hej króliku, baw się z nami fiku miku. Hej higienku, hej króliku, fiku miku hej! Jedna noga, lewa noga, druga noga, prawa noga, lewa, prawa ręka, lewa, prawa, lewa, hop, hop. Wszyscy tańczą dla królika, tańczmy dla higienka. Raz, dwa, trzy, cztery! Hej króliku, hej króliku, baw się z nami fiku miku. Hej higienku, hej króliku, fiku miku hej! Fiku miku hej! Jeden obrót lewo, drugi obrót prawo, hop i dwa podskoki, hop, hop, hop! Wszyscy razem ogonkami machamy na boki. Hej króliku, hej króliku, baw się z nami fiku miku. Hej higienku, hej króliku, fiku miku hej! Wszyscy tańczmy lewa noga dla królika, prawa noga, taniec wywijanie, lewa, prawa, lewa, hop, hop, bo go trzeba. Raz, dwa, trzy, cztery, takie jest wyzwanie. Hej króliku, hej króliku, baw się z nami fiku miku.
No i wszystko mi się poplątało. Ale odjazd! Dalej, skaczemy!
Hej higienku, hej króliku, fiku miku hej!
Wyżej! Wow!